Fajny dzień, chociaż no, do naszej jazdy, do wyboru opon, do jakiejś tam strategii trochę jeszcze pozostaje do poprawienia, chociaż dzisiaj chyba nie dało się wybrać opon dobrze. Na błocie gdzieś tam mam kłopoty z jazdą, jak zaczyna się robić sucho, to wszystko zaczyna działać dobrze. Musimy jeszcze troszkę może pomyśleć nad setupem, żeby auto trochę lepiej skręcało na błocie w ciasnych zakrętach. No, zobaczymy, obudzimy się jutro i zobaczymy, jaka pogoda, tak? Na co się mamy nastawiać.